Hej, to znowu ja, Wilczyna77 i mam zamiar uruchomić serię wywiadów z innymi osobami na YouTubie. Dziś przedstawia mnie klacz hanowerska Hanna. No ale nie zawsze ona mnie będzie przedstawiać. Dziś przeprowadzę wywiad z samą sobą, czyli taki jakby wywiad początkowy, żebyście wiedzieli też coś o mnie. No to tak. Pierwsze pytanie. Jak mam na imię? Na imię mam Basia. Wiem, <laughs> może to nie jest zbyt ładne imię, może się komuś nie podobać, no ale takie imię dostałam, takie imię się ma. Ile mam lat? Mam 11 lat. Skończyłam je 7 maja tego roku. Teraz w roku 2013 będę miała 12 lat. Ile mam szlajchów? Mam na razie... Momencik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mam 9 koni szlajch. No, 9 ogólnie z takich koniowatych rzeczy to mam 9 koni szlajch. 3 ludzi i moment, 4 psowate i 3 kotowate, to jest rodzinka tygrysów. Mój ulubiony koń szlajch. Moim ulubionym koniem szlajch jest ogier. Jak na razie, no bo mam na razie małą kolekcję tych szlajchów, ale jak na razie jest to ogier fryzyjski Dark. Jest on bardzo śliczny według mnie. Mój ulubiony kolor. Bardzo lubię kolor limonkowy i czarny. Limonkowy i czarny to są dwa moje ulubione kolory. Mam też plecak w tych kolorach limonkowy i czarny. Limonkowy taki jasny zieleń i czarny. Jakie rasy dodałabym do koni Schleich? No, do kolekcji Schleich dodałabym... <laughs> Moment, sama nie wiem, no, żeby nie wycofali perszeronów i przewalskich, no bo to też szlajchy są bardzo popularne, a to była też trochę jakby no duma dla Polski, no bo przewalskie konie to są polskie konie, a przewalskie były, nie? No i trochę żałuję, że wycofali perszerony i TT, no i przewalskie, bo były bardzo fajne według mnie, bo widziałam ich zdjęcia i naprawdę bardzo mi się podobały. Szkoda, że wycofali te rasy. No, mogliby też dodać nawet, no nie wiem, mieszańce, nie? No bo mieszańce też bardzo fajnie, no to by mogła być jedna z największych rodzinek, nie? Różne mieszańce koni. Takie fajne, unikalne maście na przykład, albo coś takiego. Czy mam jakieś zwierzątka? No tak, mam kota rasy syberyjskiej Fabiana. Ma on 13 lat, czyli jakby był człowiekiem 68. No nic, on już za młody, no ale jest biały, możecie go znaleźć na www.koty.org. Pod filmikiem w opisie zamieszczę link do jego zdjęć. No okej, no i to na razie tyle pytań. Jakbyście mieli jakieś jeszcze pomysły, to piszcie, postaram się na nie odpowiedzieć w najbliższym filmiku. No i ogólnie tyle. To pa!